Celina powiedziała Giovanniom, że nie chce być jego dziewczyną. Kiepsko. Tak się nie robi. Myślałam, że się ucieszysz. Nie wolno w ten sposób zrywać. Wiem. próbowałam z nim rozmawiać, ale udawał, że nie rozumie. A mnie dopadły wyrzuty sumienia. Nie możesz wysyłać kogoś, by rozwiązywał Twoje problemy. Sama staw im czoło. Nie zakochałem się w dziewczynie, którą w tobie widzę. Tylko w kobiecie, która umie sobie radzić w życiu. Ty nią jesteś.